Niewątpliwie jakby tak się spojrzy na gamę naszych produktów, no to widać, że jakby no kolejnym to będzie właśnie Mazda2, również w technologii SKYACTIV, jakby w tej chwili wszystkie modele na tej technologii będą bazować. Widzimy jedną tendencję na rynku, niewątpliwie segment SUV-ów, tak? Rozwija się bardzo dynamicznie, jest to taki samochód poszukiwany przez szerokie grono konsumentów, nie tylko w Polsce, ale także w Europie Zachodniej, na całym świecie. I niewątpliwie w ramach tego segmentu SUV-ów, gdzie mamy dzisiaj model CX-5, chcemy się rozwijać i tutaj na pewno coś nowego się w tym segmencie pojawi. Ale niewątpliwie pierwsza w kolejności rzeczywiście tutaj będzie Mazda2. Też pewnie Państwo słyszeli, że jakby no w tym roku obchodzimy 25-lecie ikony naszej marki, czyli Mazda MX-5. Powstaje taka jubileuszowa wersja właśnie z tej okazji 25-lecia. Jest to najlepiej sprzedający się roadster na świecie i w ramach tego roadstera też planujemy nową wersję. Niedawno pokazywaliśmy samo podwozie tego samochodu właśnie w technologii SKYACTIV. Też spodziewamy się bardzo fajnego i super samochodu, który z jednej strony będzie lekki, z drugiej strony będzie dawał straszną frajdę i dynamikę z jazdy.